Daniel Mazur mam na imię. Czy z panem Adamem Janczewskim mam przyjemność?
Przy telefonie.
Super, bardzo mi miło. Proszę pana, jestem przedstawicielem firmy Enea. Dzwonię do pana odnośnie tej rejestracji, którą pan zostawił na stronie naszego programu inwestycyjnego. To się zgadza?
Tak jest.
Super. Moje gratulacje, wszystko się udało. Dane dostarczone do naszego biura. Ja jestem pana osobistym menedżerem. Być może widział pan tak samo na reklamie piszemy, że w ciągu doby z panem się skontaktuje odpowiedni menedżer, żeby wytłumaczyć, na czym to wszystko polega i pomóc panu w tym temacie. Panie Adamie, oprócz tej godności tak samo pan zostawia swojego maila.
Tak jest.
Czytam panu dokładnie @gmail.com. Właśnie ten numer kontaktowy 122 na końcu to są pana aktualne dane, tak?
Tak jest.
Super. Możemy umówić się z panem w taki sposób. Ja postaram się teraz w skrócie panu wytłumaczyć, na czym to wszystko polega. Jeżeli przykładowo w trakcie rozmowy są jakieś pytania, proszę śmiało, pan mi przerywa i wyjaśniamy te czy inne pytania, dobrze?
Dobra, słucham pana.
Przed tym jednak mam też pytanie odnośnie tej rejestracji, czy pan się zapoznał z artykułem, którego podaliśmy, być może dodatkowo coś pan czytał odnośnie tematu?
No tylko to, co w tym artykule.
To, co w tym artykule. Czy wszystko było zrozumiałe? Być może od razu są pytania dotyczące projektu.
Nie, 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 niech pan mówi. Ja pana słucham.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Ogólnie mówiąc, proszę pana, Enea, być może pan nawet wie, kim my jesteśmy, prawda? Jesteśmy wiceliderem na rynku polskim w sektorze energetycznym, czyli my się zajmujemy produkcją oraz sprzedażą tej energii, tak? I na chwilę obecną, no wie pan, tak siebie traktujemy, ponieważ widzimy, jak my się realizujemy, tak? 2,6 milionów klientów na zachodzie polskiego państwa my się lokalizujemy, więc tutaj, że tak powiem, każdy ma swoje pomysły odnośnie tematu. Drugi moment. Teraz realizujemy bardzo ważne oraz strategiczne projekty powiązane z energią w Polsce, czyli źródła odnawialne, farmy fotowoltaiczne, farmy wiatrowe. I na chwilę obecną rząd udostępnia możliwość inwestycji dla osób fizycznych.
A jaką macie największą inwestycję?
Zależy, proszę pana, zależy, czy to osoba fizyczna, zależy, czy to firma.
Pan mówi, że inwestujecie w projekty farm fotowoltaicznych, więc pytam się, jaka jest największa?
Proszę pana, to wszystko zależy, bo musi pan rozumieć, że my dostajemy nie tylko od osób fizycznych.
Jaka jest największa? Największa, czyli moc. Moc, wie pan, przecież reguluje to, czy farma jest mała, czy duża.
Pyta się pan o inwestycje, czyli ile złotych, proszę pana, było zainwestowane, czy pyta się o moc tej farmy, którą produkujemy najpotężniejszą? Nie do końca rozumiem.
No tak, o to właśnie pytam. No bo chcę sprawdzić, czy naprawdę jesteście poważną, dużą firmą, tak?
No proszę pana, jak pan uważa, Enea, która ma 2,6 milionów klientów, czy jesteśmy poważną firmą? Jeżeli my się zajmujemy dostawą energii?
My jesteśmy prawie na poziomie Tauronu, na poziomie Polskiej Grupy Energetycznej. Więc ja nie rozumiem, do czego takie pytanie.
Niech pan mi powie jeszcze raz, bo proszę mi nie odpowiadać pytaniem na pytanie, bo ja jestem, wie pan, poważny inwestor, chcę poważnie zainwestować w państwa projekt i zadałem bardzo proste moim zdaniem pytanie. Jaka jest największa farma fotowoltaiczna, którą państwo żeście postawili bądź stawiacie?
My, proszę pana, podłączamy 4,3 gigawat wytwórczych przez OZE, proszę pana, jeżeli takie coś pana interesuje.
Nie, mnie interesuje największa farma fotowoltaiczna. No przecież pan powinien to wiedzieć, przecież pan mówi, że stawiacie.
Proszę pana, my rozmawiamy konkretnie o inwestycji i teraz pan nie przyszedł do działu dystrybucji energii, a przyszedł pan konkretnie do działu klientów, przez którą pan sobie inwestuje, tak? Więc tutaj ja panu chcę wytłumaczyć, na czym polega w ogóle ta inwestycja i na czym polega pana udział tutaj jako inwestora.
Nieprawda, bo wie pan, to wytwarzaniem energii zajmuje się Enea Wytwarzanie, a nie Enea Dystrybucja, także pan coś tutaj kręci.
Proszę pana, z tego co ja słyszę, na chwilę obecną tylko pan kręci. Czwarte minuty rozmowy, od razu tutaj pan zaczyna takie, chce pan, żeby teraz zadzwonił inny menedżer, być może pana zdaniu bardziej kompetentny, my to możemy zorganizować bez najmniejszego problemu.
Jeżeli ktoś mówi, że jest liderem, znaczy, że jest na miejscu pierwszym, a z tego co wiem, to największym dystrybutorem, ale ja panu nie przerywałem i pan z kultury osobistej też pan mi nie, proszę mi nie przerywać.
Proszę pana, ale proszę pana, proszę mnie posłuchać. Ja powiedziałem liderem,
Jeżeli ktoś mówi, że jest liderem na rynku, znaczy, że jest najlepszy, że jest debeściakiem, tak? A debeściakiem są, ale jeszcze nie skończyłem zdania, bo pana zaraz tam gdzieś...
proszę pana, a jeżeli ja powiedziałem liderem, przepraszam bardzo, wejdę panu słowo. Ja powiedziałem panu liderem, czy ja powiedziałem wiceliderem?
Jeżeli powiedział pan wiceliderem, to proszę mówić dalej, słucham.
Dobrze, jestem bardzo ciekawy, co pana skłoniło do tego kontaktu. Jeżeli pan uważa, że PGE lepsza, Tauron lepszy, jednak pan przeszedł do Enei.
Bo nie znalazłem reklamy w internecie tych operatorów, a skoro Enea się postarała o to, żeby zainwestować, no to ja myślę sobie, no to dobra, lecimy z tematem. Prosta odpowiedź.
Dobrze, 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 to zaczynamy. Czy rozumie pan, z czego, będąc udziałowcem, pan tutaj zarabia? Być może miał pan doświadczenie wcześniej, być może pan inwestował już.
Nie, dlatego słucham, co pan ma mi do powiedzenia.
Dobrze. Przechodząc do nas, proszę pana, razem ze swoją inwestycją, przykładowo zaczynając czy od 1000, czy od kapitału większego, jak pan uważa dla siebie, czy być może to będzie lepiej, wykupując akcje naszej firmy, pan będzie akcjonariuszem i to panu pozwala zarabiać od dochodu naszego zespołu, tak? Zarabiamy przez sprzedaż, wiadomo, że tak samo pana zyski, że tak powiem, zależają od sprzedaży energii, od rozwoju naszej firmy, czyli krótko mówiąc, na dywidendzie pan sobie zarabia. Tak samo jesteśmy notowani na giełdzie papierów wartościowych od 2008 roku, więc tak samo można zarobić sobie z akcji naszej firmy oraz firm partnerów, ponieważ głównym akcjonariuszem jest Skarb Państwa, ale tak samo nasze akcje posiadają banki, które, że tak powiem, jest w Polsce i tak samo bank holenderski, ONZZ. To jest zrozumiałe, tak?
Jaki teraz jest kurs akcji Enea?
9 zł za sztukę.
Za sztukę?
Zgadza się, proszę pana.
No dobrze.
Dobra, kontynuujemy, proszę pana. My na stronie podaliśmy aktualne warunki. Być może z tym też pan się zapoznał. Od jakiego kapitału, na jakie terminy i tak dalej.
Nie.
Jak pan uważa dla siebie? Przyszedł pan do nas, ja słyszę, że jest pan konkretnym mężczyzną, który, ja tak rozumiem, nie jest zainteresowany inwestować tylko od 1000, prawda? To będzie z kapitału większego, podejrzewam.
Czyli pan mi proponuje kupno około 110 akcji, tak?
Na początku?
No pan powiedział, że trzeba im zainwestować w giełdę, wasze akcje. Akcja jedna jest po 9 zł, a 1000...
To nie jest, proszę pana, giełda.
No ale tak pan powiedział.
Ja powiedziałem, że my jesteśmy notowani na giełdzie papierów wartościowych, ale kupując akcje, pan ich nie musi sprzedać jutro, żeby zarobić przez wahania cenowe.
No ale pan znów się powtarza, że trzeba kupić akcję, tak? Więc za 1000 zł będę kupował.
A jak ludzie mogą być udziałowcami bez akcji, niech mi pan powie. Jak może pan być akcjonariuszem firmy, jeżeli pan nie posiada akcji tej firmy?
No ale pan powiedział przed sekundą dosłownie, że jednak się nie kupuje akcji. No to niech pan się decyduje. Albo się kupuje akcję, albo się nie kupuje akcji.
Proszę pana, obraca pan moimi słowami cały czas. Ja powiedziałem panu, że przychodząc do nas, wykupuje pan część akcji, która panu pozwala być akcjonariuszem naszej firmy i wtedy, będąc udziałowcem, przez to, że pan posiada jakąś ilość tych akcji, pan otrzymuje dochód przez dywidendy. Ale ja nie powiedziałem ani słowa, że kupując, musi pan to sprzedać jutro, pojutrze drożej, żeby na tym konkretnie zarobić.
Dobrze, dobrze. A co jaki czas są te dywidendy wypłacone?
My ogłaszamy o dywidendzie, proszę pana, każdego roku, ale wypłacać nasi klienci mogą lub każdego miesiąca, co kwartał, co pół roku, ewentualnie co rok. Tutaj już zależy konkretnie od pana.
A co to znaczy nasz klient? No bo rozumiem, że każdy jest klientem Enei, kto posiada akcje dywidendy. Kto posiada akcje Enei, tak?
Ten, kto inwestuje, proszę pana. Nie każdy, jeżeli ktoś po prostu otrzymuje od nas energię, on jest naszym klientem, ale nie bierze tutaj udziału w inwestycji. A pan do nas przyszedł konkretnie na kierunek inwestowania.
Jeszcze raz. Powiedział pan, że dywidendy są wypłacane co roku, a jako klient mogę wypłacać co miesiąc.
Ogłaszamy, proszę pana, o wypłacie dywidendy każdego roku. Proszę sobie przeczytać, jak wygląda regulamin spółek państwowych odnośnie wypłacania dywidendy. Ale te dywidendy pan otrzymuje prawie każdego dnia, przez to, że my każdego dnia sprzedajemy tą energię, proszę pana, i cały czas realizujemy swoje projekty. Więc w miarę nachodzenia tego zysku przez tą dywidendę na swoje konto inwestycyjne, które my otwieramy dla pana, może pan to wypłacać każdego miesiąca, co kwartał, co pół roku, ewentualnie każdego roku. Czy to jest zrozumiałe dla pana, czy być może jeszcze są jakieś pytania?
No właśnie tego trochę nie rozumiem, bo jeszcze raz, pan powiedział, że normalnie są wypłacane dywidendy raz do roku. A ja jako wasz klient, jak kupię akcję, będę mógł wypłacać je co miesiąc, co kwartał, co roku. Tak pan powiedział, tak? No to czym się różni?
To się różni, proszę pana, ale tylko pan mnie nie słucha. Każda firma ogłasza o wypłacaniu tej dywidendy, o otrzymaniu tej dywidendy każdego roku, czyli podsumowując każdy rok, widzi pan na stronie Enei, widzi pan na stronie jakiegoś tam przykładowo innego projektu, ile było wypłaconych tych dywidendów, ale pan to nie otrzymuje tylko inwestując teraz, w ciągu następnego roku, dopiero wtedy pan zarabia, dopiero wtedy pan wypłaca. Te dywidendy pan zarabia cały czas.
Cały czas w obrocie są te pieniądze, które pan inwestuje, cały czas te dywidendy nachodzą na pana konto inwestycyjne. Ale wypłacić te dywidendy może pan każdego miesiąca, co kwartał, co pół roku, ewentualnie każdego roku, jak pan uważa za potrzebnie dla siebie.
Niech pan teraz mi wytłumaczy, co to jest te konto inwestycyjne, bo po co komu konto inwestycyjne, jak ma akcje?
No, ma pan akcje, proszę pana, a jeżeli pan kupuje akcje, to gdzie pan to trzyma? My nie mieszamy tutaj konta bankowego z kontem przykładowo tym inwestycyjnym, tak? Po pierwsze, my nie możemy mieć z konta prawnego, patrząc na taką sytuację, my nie możemy podwiązać konto bankowe do pana konta inwestycyjnego raz, a otwieramy te konto, żeby pan miał oddzielnie otwarte konto u nas w spółce, gdzie pan wykupuje sobie akcje i przykładowo, jeżeli by była taka chęć tak samo zarobku przez obracanie akcjami, wtedy tak samo pan sobie zarabia i handluje pan na tym koncie inwestycyjnym. Bo też pan tutaj będzie miał fachowe wsparcie z naszej strony, żeby pan nie myślał, że inwestując 1000 zł, po prostu nic pan nie robi i nachodzą te dywidendy, nachodzą te zyski cały czas na pana konto inwestycyjne i co jakiegoś czasu pan sobie to wypłaca.
A jaki bank pośredniczy w sprzedaży akcji?
Tutaj, proszę pana, bez pośredników, bez biura maklerskiego, bez banku przyszedł pan konkretnie do Enei. I proszę sobie zauważyć, nie wiem, czy pan czytał, tak samo Enea ma swoją platformę handlową, Enea Trade 24, może pan to wszystko sprawdzić w internecie, informacja otwarta, bez żadnego problemu.
A to jak jest możliwe, że wy posiadacie jakiś numer inwestycyjny, czyli co, jesteście bankiem?
Proszę pana, słyszy pan swoje pytanie? Enea, czy my jesteśmy bankiem?
No tak pan powiedział, że macie swoją platformę, gdzie się wpłaca pieniądze.
Ja nie powiedziałem, proszę pana, ja nie mówiłem takie rzeczy, o których pan mówi. Cały czas pan przekręca moje słowa. Ja nie rozumiem, dlaczego my teraz kontynuujemy tą rozmowę w takim trybie. My mamy swoją platformę inwestycyjną, proszę pana, która się nazywa Enea Trade 24. My mamy swoją platformę inwestycyjną, proszę pana, która się nazywa Enea Trade 24.
Halo?
Halo, dzień dobry. Jeszcze raz, firma Enea.
Dzień dobry. Wie pan co, zainteresowała mnie ta informacja odnośnie tego skupu sprzedaży energii na rynku tam. No dokładnie nie znam się na tym i chciałbym, żeby pan coś więcej mi na ten temat powiedział.
Ale pan pytał o możliwość korzystania z naszej platformy Enea Trade, tak? 24.
Tak. Właśnie w tej sprawie.
Znaczy, to jest produkt dedykowany dla klientów biznesowych, którzy kupują energię elektryczną od nas poprzez zlecanie nam takich jakby zleceń do zakupu energii na towarowej giełdzie energii.
No rozumiem. No ja prowadzę firmę, więc mogę takie coś oczywiście zrobić. Jak to się robi? To się kupuje energię, ma się jakieś konto u was, czy jak to wygląda?
Ma pan dostęp, dostaje pan dostęp do naszej platformy i poprzez tą platformę przesyła pan nam zlecenia do zakupu energii.
Ale sam muszę państwu jakieś tam pieniążki wpłacać? Jak to dokładnie wygląda? Bo wie pan, jestem
To znaczy tak, już panu powiem, ile energii elektrycznej zużywa pan w swoim przedsiębiorstwie rocznie?
Aha, bo to chodzi tylko i wyłącznie na potrzebę mojego przedsiębiorstwa, tak?
Tak, to dotyczy, tak jak powiedziałem, tylko klientów instytucjonalnych, firm.
Aha, rozumiem, czyli nie mogę kupić energii gdzieś tam na zapas na rynku ogólnie, tak?
Nie. To nie jest ani usługa maklerska, to jest tylko i wyłącznie w ramach kontraktów, które dotyczą sprzedaży energii przez naszą firmę do innych firm.
Czyli jako osoba prywatna nie mogę takiego czegoś zrobić. Dobrze, wiem pan co, średnie przedsiębiorstwo, średnie, tak powiem.
Nie.
Dokładnie ile na tych megawatów jest, to ja nie wiem.
Nie, ale no to musiałbym powiedzieć, wie pan, no to jak mamy rozmawiać o konkretach, to ja muszę też wiedzieć konkretny. Także mam propozycję dla pana. Proszę przygotować te informacje dotyczące ilości energii zużywanej w przedsiębiorstwie. Najlepiej w podziale na miesiące, informacje o liczbie punktów poboru, grupach taryfowych tych punktów poboru. I taką informację proszę przesłać na nasz adres mailowy, dobrze?
Rozumiem, rozumiem.
A i przede wszystkim proszę podać NIP przedsiębiorstwa, ponieważ na tej podstawie ja tą sprawę przekieruję do opiekuna firmy.
Rozumiem, czyli reasumując, nie ma możliwości zarejestrowania się jako klient prywatny, takiej energii kupić.
Nie.
A jeżeli chodzi o akcje, obligacje, no to chyba tylko i wyłącznie na giełdzie, tak? Czy przez Państwa pośrednictwem też można takie...
Ale my jesteśmy sprzedawcą energii elektrycznej, proszę pana. My nie świadczymy żadnych usług finansowych.
No dobrze, w takim razie będziemy w kontakcie. Dziękuję bardzo.
Dobrze. Dziękuję.
My mamy swoją platformę inwestycyjną, proszę pana, która się nazywa Enea Trade 24, ale my nie jesteśmy żadnym bankiem, my jesteśmy firmą energetyczną, oprócz której my tak samo się zajmujemy handlem, proszę pana, bo jesteśmy notowani na GPW i posiadamy swoją platformę Enea Trade 24.
Dobrze, proszę mówić dalej.
Może jeszcze coś pana interesuje, proszę pana, proszę śmiało, bo tutaj ja widzę za dużo pytań i tak samo ja chcę rozumieć.
Bo jestem bardzo zainteresowany tym, że Enea ma własną możliwość przetwarzania środków finansowych bez użycia kont bankowych, ale ja może się na czymś nie znam, no w końcu pan to jest specjalista, nie ja.
Proszę pana, poczeka pan. Jak to bez użycia kont bankowych? A w jaki sposób pan może zasilić te konto inwestycyjne, nie mając konta bankowego, przykładowo, czy nie inwestując? Wiadomo, że tutaj tak samo musi pan dokonać lub przelew, ewentualnie blik, żeby zasilić swoje konto inwestycyjne w spółce Enea i dopiero wtedy my zaczynamy obrót tymi akcjami, proszę pana, tą kwotą. Puszczamy to w te czy inne projekty, w zależności od tego. Tutaj tak samo dywersyfikujemy ten portfel, żeby pan nie myślał, że teraz kupujemy te akcje i nagle kupujemy jutro, sprzedajemy i tak dalej, tak? To zupełnie inny temat, proszę pana, nie jest powiązany z giełdą.
Widzę, że pan jest bardzo dobrze przygotowany, wobec tego lecimy dalej.
Lecimy dalej, proszę pana. My podaliśmy tą kwotę. Ja się zapytałem, od jakiej kwoty jest pan przygotowany wystartować, ale wiadomo, że jako firma my tak samo chcemy rozumieć, kto stoi przed nami, jakie to będą relacje, na ile będzie pan zaangażowany w ten temat i tak dalej. Więc tutaj, proszę pana, na chwilę obecną z całym szacunkiem rozmawiamy o kwocie minimalnej 1000 zł. Kwota, po pierwsze, jednorazowa z możliwością powiększenia jej w przyszłości, tak? Jeżeli pan uważa, że chciałby pan zarabiać więcej, w takim przypadku nie ma żadnego problemu, żeby pan powiększył ten kapitał. Inwestując na swoje konto inwestycyjne, zarabiając te pieniądze, które pan zarobił, mogą być tak samo reinwestowane i wtedy wiadomo, że każdego miesiąca te pieniądze, że tak powiem, idą nadal w obrót i może pan zarobić więcej.
Ewentualnie, jeżeli przychodzi miesiąc, chciałby pan sobie wypłacić jakąś część przykładowo z tej inwestycji, nie ma żadnego problemu. Czy tam przykładowo 100% z tego zarobionego zysku, czy ewentualnie jakiś tam procent, wypłacenie na swoje konto bankowe. Tak samo każdego roku my rozliczamy się z podatkami, panu wysyłamy PIT-38, otrzymujemy najpierw dokument PIT-8C, tak samo jeżeli pan potrzebuje to pokazać przykładowo w rząd skarbowy i tak dalej, nie wiem jak sytuacja, czym pan się zajmuje, PIT-38 rozliczony będzie u pana na poczcie mailowej, jak pan uważa za potrzebnie, to wszystko wysyłamy. Dalej, proszę pana, jak to się realizuje? Jeżeli my zaczynamy z panem od jakiegoś kapitału, przykładowo nawet tego minimalnego, ja za to odpowiadam. Pomagam panu z pierwszą płatnością na pana konto inwestycyjne, potem to wszystko panu udostępniam, żeby pan miał dostęp do swojego portfelu, ustalamy sobie wszystkie szczegóły i kieruję pana już do naszego eksperta, ponieważ każdy się zajmuje swoją robotą. Pan będzie miał eksperta, który reprezentuje plan inwestycyjny, pokaże w ogóle dokąd idą te pieniądze, jak my to realizujemy, jaka strategia, ponieważ teraz prawie cała Unia Europejska przyjęła tą strategię 2030 odnośnie rozwoju teraz źródeł odnawialnych, troska o środowisko i wszystko w tym temacie. Czy to jest dla pana zrozumiałe?
Wszystko zrozumiałe. Lecimy dalej.
Wszystko zrozumiałe, proszę pana. Okej. Teraz pan mi potwierdzi, my startujemy z kapitałem minimalnego 1000 zł, tak?
No zobaczymy, jak to pójdzie.
Zobaczymy, jak pójdzie. Ja słyszę, że jest pan w trakcie jazdy, czy mi się wydaje, proszę pana?
Tak, jestem w trakcie jazdy.
Jest pan w trakcie jazdy, dobra, proszę pana, bo jeżeli chodzi o pierwszą płatność, wiadomo, że my realizujemy to lub za pomocą przelewu krajowego, ewentualnie za pomocą płatności BLIK, tak samo istnieje możliwość zasilenia tego konta za pomocą karty płatniczej bezpośrednio przez konto inwestycyjne. Potrzebuję, żeby pan się zatrzymał teraz gdzieś na poboczu, dosłownie na kilka minut, żebyśmy mogli zrealizować pierwszą płatność na pana konto inwestycyjne. Umawiamy sobie szczegóły pierwszego kontaktu z ekspertem i dalej już sobie kontynuujemy, dobra?
Wie pan co, zróbmy inaczej. Ja jestem u celu za 500 metrów i niech pan mi na ten adres mailowy wyśle te dane do wpłaty i tą wpłatę dokonam. Jak państwo dostaniecie ode mnie potwierdzenie, to będziemy rozmawiali dalej, dobra?
Dobrze, nie ma sprawy. Szykuję w takim przypadku dokument, wysyłam panu na maila. Dobrze, pan mi poda @gmail.com to aktualny mail, na którego ja mogę to wysłać?
Tak jest.
Tak jest, proszę pana. Okej, tak się umawiamy. Szykuję dla pana dokument, wysyłam informację, tak samo w załączniku pan otrzyma numer do naszego biura. Ewentualnie, jeżeli pan korzysta z WhatsAppu, tak samo możemy ustalić kontakt dodatkowy, od razu pan mi wyśle to potwierdzenie tej płatności i potem jeszcze kilka minut będę pana potrzebował, dobra?
Dobra, ale tak jak mówię, na razie proszę wysłać na tego maila te dane i proszę zadzwonić albo napisać mi na maila, albo nie, o inaczej, ja panu napiszę na maila, że o już zrobiłem przelew, proszę zadzwonić. Tak zrobimy, dobra?
Dobra, tylko pan mi powie, czy ma pan w ogóle w planach dokonywać tego przelewu? Bo też tak samo, proszę pana, teraz, jeżeli ja wysyłam teraz do działu finansowego informację, jeżeli wysyłam panu już tą informację na maila, wie pan, ja oczekuję na jakiś wynik, ponieważ tak samo pan został potencjalnym klientem, także my jesteśmy umówieni, ja tak rozumiem, tak?
W ciągu godziny zrobię przelew, tylko teraz mam spotkanie.
Panu dziękuję, miłego dnia i w ciągu godziny w kontakcie jesteśmy. Do usłyszenia.
Pozdrawiam.